Klaudia Sedlaczek-Hebda. Witam Państwa i zapraszam na najnowsze wiadomości. Dzisiaj mamy dziewiątego kwietnia i sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się w naszym mieście. Rozpoczynamy Jawor Express. Windy na dworcu P K P Jaworzno-Szczakowa nadal są niesprawne. Spółka P K P Polskie Linie Kolejowe odpowiedziała na nasze pytania w tej sprawie. Producentem dźwigu jest firma z Ukrainy, a dostęp do części zamiennych jest bardzo ograniczony, informuje P K P i zapowiada, że planuje zmienić dostawcę układów sterowania.
Pasażerowie korzystający z dworca kolejowego Jaworzna-Szczakowa od dłuższego czasu narzekają na częste awarie wind. Temat ten jest doskonale znany zarówno pasażerom, jak i obsłudze kolejowej. Jest to szczególnie problem dotkliwy dla osób starszych, podróżujących z ciężkim bagażem oraz dla osób z niepełnosprawnościami ruchowymi. Interweniowaliśmy już wcześniej w tej sprawie ze względu na skargę jednej z mieszkanek, która stała się ofiarą niesprawnych wind. Niedawno otrzymaliśmy odpowiedź ze strony P L K dotyczącą awarii wind na szczakowskim dworcu. Jak informują przedstawiciele spółki, obecna awaria windy zlokalizowanej przy głównym wejściu na dworzec wynika z uszkodzenia płyty głównej sterowania urządzeniem. Przywrócenie sprawności wind planowane jest na okolice połowy kwietnia. P L K podkreśla, że problemem utrudniającym szybkie przeprowadzenie naprawy jest fakt, iż producentem wind jest firma z Ukrainy, co znacząco ogranicza dostęp do potrzebnych części. Co istotne, polskie linie kolejowe zauważyły dużą awaryjność tych urządzeń. W związku z tym, oprócz bieżących napraw, poważnie rozważana jest wymiana całego układu sterowania wind na taki, którego części zamienne będą łatwiej dostępne na rynku polskim. Ma to poprawić problem awaryjności tych urządzeń oraz zapewnić łatwiejszy dostęp do części zamiennych w przypadku wystąpienia niesprawności.
Jaką drogę wybrać po ukończeniu podstawówki lub szkoły średniej? Na to pytanie uczniowie z Jaworzna szukali odpowiedzi podczas targów edukacji. Na nich mogli zapoznać się z ofertą lokalnych szkół średnich oraz uczelni wyższych z regionu.
Targi Edukacji to wydarzenie, które co roku odbywa się wiosną i cieszy się dużym zainteresowaniem wśród młodzieży. Tegoroczne wydarzenie odbyło się w środę dziewiątego kwietnia w hali widowiskowo-sportowej M C K S w Jaworznie. Uczniowie szkół podstawowych mogli zapoznać się z ofertą szkół ponadpodstawowych działających w mieście. Swoją ofertę zaprezentowały między innymi jaworznickie licea ogólnokształcące. Pierwsze L O przygotowało prezentację czterech klas o różnych profilach rozszerzeń.
Pierwsza A klasa humanistyczna, druga, druga oferta to jest pierwsza B, będzie klasa biologiczno-chemiczna, dobra i sprawdzona od lat u nas.
Klasa C to będzie klasa matematyczno-fizyczna i klasa D to będzie klasa ogólna. Uwaga, z rozszerzonym językiem angielskim i geografią.
Uczniowie tej szkoły opowiadali o codziennej nauce, a także o wycieczkach tematycznych czy wymianach uczniowskich, które są stałym elementem ich edukacji.
Nasza szkoła oferuje bardzo wiele wycieczek, przede wszystkim zagranicznych, różne wymiany międzyszkolne też zagraniczne. Na przykład w tym tygodniu nasza szkoła jest na wymianie w Turcji, a uczniowie z Turcji przyjeżdżają też często do nas na wymianę. A jeśli chodzi o takie wycieczki szkolne, to moja klasa na przykład na początku tego roku szkolnego była we Włoszech na około dziesięć dni, z tego co pamiętam. Bardzo przyjemna wycieczka, też możemy się dalej integrować we wspólnym gronie.
My tutaj z Krzysiem jesteśmy na profilu biologiczno-chemicznym. Możemy coś wspomnieć o tym profilu. Mamy dużo wycieczek tematycznych. Byliśmy na Uniwersytecie Kijowskim, Uniwersytecie Śląskim i na grze terenowej w Ojcowskim Parku Narodowym. Mamy dużo, dużo doświadczeń chemicznych na biologii, mikroskopowanie, które bardzo nam pomaga w zrozumieniu materiału i danego działu.
Nasza szkoła posiada wyposażenie naukowe, materiały, odczynniki chemiczne. Zajęć praktycznych jest bardzo dużo, więc myślę, że u nas w szkole na pewno każdy będzie się czuł zaopiekowany. Nauczyciele bardzo wyrozumiali, do pomocy zawsze chętni.
Nie zabrakło także szkół technicznych i branżowych, które kładą nacisk na praktyczne kształcenie.
Proponujemy przede wszystkim te związane z nowymi technologiami, czyli grafika i poligrafia cyfrowa, technik reklamy, technik informatyk, technik programista. No i z tej drugiej grupy zawodów związanych bardziej z przemysłem, technik mechatronik, technik elektryk, technik automatyk. Mamy również w ofercie technika logistyka, który łączy tak naprawdę wiele kierunków, wiele działów. W szkole branżowej proponujemy zawód elektryka, dzisiaj bardzo poszukiwany na rynku.
Swoją ofertę przedstawił również Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer trzy, który kształci między innymi przyszłych techników pojazdów samochodowych oraz techników fryzjerstwa.
W technikum proponujemy pięć kierunków. Jest to technikum budownictwa, technik spawalnictwa, technik usług fryzjerskich, technik mechanik i technik, jeszcze jeden mi uciekł, pojazdów samochodowych. W szkole branżowej będzie to mechanik pojazdów samochodowych, będzie to ślusarz, będzie to fryzjer oraz inne zawody w klasach wielobranżowych.
Do dołączenia do Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer cztery w Jaworznie zachęcali uczniowie.
No to jest technik organizacji imprez i usług turystycznych. No i co tutaj się tak robi takiego?
No i zajmujemy się ogólnie właśnie na przykład e, robieniem programów wycieczek, głównie.
Kalkulacją.
Kalkulacją, właśnie, no głównie organizowaniem wycieczek.
My jesteśmy na hotelarzu, więc polecamy oczywiście ten kierunek, będziemy go promować. No i co możemy powiedzieć o tym kierunku? No, wyjeżdżamy na praktyki różne.
Jako hotelarstwo staramy się na przykład też robić procedury różne. Mamy taki swój spokoik w naszej szkole.
Kucharz, gastro, też są spoko kierunki. Wydaje mi się, że dla każdego znajdzie się tam miejsce i będzie naprawdę dobrze.
Ofertę dla siebie mogli znaleźć także uczniowie jaworznickich szkół średnich, szczególnie ci, którzy myślą o studiach wyższych. Dla nich ofertę kształcenia przygotowały uczelnie z regionu, zarówno publiczne, jak i prywatne.
Osiem wydziałów, między innymi Wydział Nauk Społecznych, Humanistyczny, więc jest tutaj bardzo obszerna tematyka. Warto zapoznać się z nią całą. Są zarówno kierunki bardziej ścisłe, są kierunki prowadzone w języku angielskim, są te bardziej humanistyczne, kulturoznawcze, więc oferta jest bardzo obszerna i staramy się dopasować też do potrzeb aktualnego rynku pracy.
Wśród uczelni prywatnych uczniowie z Jaworzna mogli zwrócić uwagę na Akademię W S B z Dąbrowy Górniczej, która ma także swój wydział w Jaworznie.
Na ten moment mamy trzy kierunki, jest to informatyka, logistyka i zarządzanie. Co prawda od października ruszamy już tak z pełnego kopyta, że tak powiem. Możliwe, że za rok też jakieś nowe kierunki dojdą, bo cały czas staramy się też tą naszą ofertę powiększać.
Każda ze szkół i uczelni zachęca uczniów oraz ich rodziców do odwiedzenia swoich stron internetowych i zapoznania się ze szczegółową ofertą edukacyjną.
Zapraszamy teraz na informacje z kraju. We wtorek ósmego kwietnia Rada Ministrów zajęła się projektami trzech ustaw, w tym tej dotyczącej reformy szpitalnictwa. Przyjęte zostały tylko dwie pozostałe. To już trzecie podejście do uzgodnienia wspólnego tekstu projektu, choć projekt jest rządowy. Tymczasem Sejmowa Komisja Zdrowia chciałaby się zająć projektem pod kątem opinii ekspertów i uwag zgłoszonych w trakcie konsultacji społecznych. Celem ustawy jest poprawa jakości opieki nad pacjentem, oddłużenie szpitali i usprawnienie zarządzania placówkami medycznymi.
Wiemy, że kondycja systemu opieki zdrowotnej w Polsce nie jest zadowalająca i wystarczająca. Społeczeństwo i słusznie narzeka na długie kolejki do lekarzy, narzeka na to, że właśnie nie jest obsługiwane w odpowiednim czasie i między innymi temu ma służyć pierwszy krok, jeżeli chodzi o całą reformę systemu opieki zdrowotnej, czyli wprowadzenie reformy szpitali. Wiemy, że część szpitali, zwłaszcza szpitali powiatowych, jest bardzo mocno zadłużona, że kontrakty są niewystarczające, że N F Z ma pewne limity, jeżeli chodzi o kwestię wypłaty świadczeń za nadwykonania. Oczywiście są pewne procedury medyczne, które tym limitom nie podlegają, ale to wszystko nadal nie jest w, w takiej kondycji, jakbyśmy oczekiwali. Więc jako Sejmowa Komisja Zdrowia Oczekujemy od już dłuższego czasu właśnie możliwości prac nad rządowym projektem dotyczącym reformy szpitali. Chcielibyśmy bardzo mocno zagłębić się w opinie ekspertów i opinie publiczne, które były na etapie właśnie konsultacji publicznych podczas procedowania tej ustawy w rządzie. Również będziemy mieli do dyspozycji opinie sejmowe, jeżeli chodzi o właśnie to Biuro do Spraw Oceny Skutków Regulacji i na posiedzeniach komisji na pewno damy wypowiedzieć się ekspertom. Nie chcielibyśmy wypuszczać z Sejmu, a następnie z Senatu takiej ustawy, która po chwili będzie musiała być poprawiana. Więc być może chwila dłuższej refleksji nad tą ustawą sprawi, że to będzie bardzo dobry akt prawny, który pomoże polskim pacjentom. Od bardzo dawna stawia się i bardzo słusznie na to, żeby nie tylko wykonywać procedury medyczne, tylko żeby ich wykonywanie w konsekwencji doprowadzało do tego, że pacjent nie musi wracać do systemu opieki zdrowotnej, przez to stwarza pole do tego, żeby z tego systemu mogły skorzystać inne potrzebujące osoby, inni pacjenci. Stąd jak najbardziej procedowana reforma właśnie szpitali ma służyć temu, żeby po pierwsze postawić na jakość, po drugie oddłużyć szpitale, po trzecie wprowadzić lepszy system zarządzania, a nie administrowania szpitalami. Tego oczekuję od tego aktu prawnego i mam nadzieję, że właśnie te zapisy uda nam się jak najbardziej wypracować.
Na dzisiaj to już koniec Jawor Ekspresu. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam jutro.